Siema, witajcie, jestem po meczu Dania-Belgia. Belgia wygrała 2-1, chociaż Dania prowadziła w pierwszej połowie. 1-0. No. Najlepszym typem został Kevin De Bruyne. Okej. Okej, mi się podobało. Statystyki są takie. Posiadanie piłki dla Belgów lepsze, no takie pół na pół. Mieli już, z tego co widzę, 4 mecze, z czego pierwszy mecz wygrała Dania w 1974 roku, potem w 2020 mieli i tutaj Belgia wygrała 2-0, potem to było w Lidze Narodów, potem wygrała już 4-2 i teraz wygrała 2-1. To jest skład Danii. Czekajcie, bo o, to jest skład Danii, a tu jest skład Belgii. Dobra, więc tak. W drugiej minucie meczu Poulsen strzelił bramkę. No, nie spodziewałem się tego. Ledwo co wszedłem do domu ze strefy kibica. Włączę telewizor, patrzę, tu pierwsza minuta, tutaj zaczyna się mecz, zaczął się dziś 11 sekund temu, nie? Idealnie zdążyłem. I nagle akcja i gol. I takie: aha, okej. Okay. Potem Kevin De Bruyne wszedł za boisko dla Mertensa. Hazard po asyście Kevina De Bruyne, oczywiście nie ten Hazard, tylko jego brat z Borussii Dortmund strzelił bramkę na 1-1. I potem w 70 minucie meczu Eden Hazard chyba wszedł na boisko za Carrasco, strzelił, podał do De Bruyne, on strzelił na 2-1. Tak. Więc ten mecz, jak w poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, na trzecim miejscu jest. Polska nie jest najgorsza Polska, więc cieszę się bardzo, <laughs> że Anglia i Chorwacja jest niższa od Polska-Słowacja. To mi się podoba. Więc tak, ocena tego meczu, oceniam ten mecz. No, myślę, że będzie sensacja, że Dania wygra. Ale no, nawet obstawiałem ten wynik 2-1 ostatnio sobie tak w typach sobie tak jeszcze przed Euro sobie tak i teraz zobaczyłem sobie te typy, nie? To sobie screena zrobiłem. No i 2-1 postawiłem w tym meczu, więc cieszę się. 9 na 10 i to chyba nic nie zmieniło. <laughs> Tak wygląda tabela grupy B na razie.
No, Finlandia ma tutaj duże szanse, żeby wyjść z grupy. No dobra. Więc zapraszam was jeszcze dzisiaj na mecz ostatni Holandia-Austria. No i do zobaczenia w następnym odcinku właśnie po meczu Holandia-Austria. Nara.